Dzień dobry, dzisiaj opowiem o komponowaniu ubioru z turkusową sukienką maxi. Moja sukienka swoim krojem nasuwa skojarzenia z modą lat siedemdziesiątych. Jest to sukienka długa, która pięknie pracuje razem z ruchami osoby noszącej. W kolorach turkusowym, białym z odrobiną żółci. I ten kolor żółto-cytrynowy postanowiłam jeszcze podkreślić, dodając fascynator, który jest bardzo zdobny, o interesującej formie, a stanowi dobrą przeciwwagę dla tego fragmentu tkaniny sukienki. Sukienkę także spięłam w talii paskiem, paskiem turkusowym, który świetnie wtapia się w kolor sukienki, a więc jest prawie niezauważalny, jednak pozwala na zachowanie proporcji sylwetki. No i zestaw ten uzupełniłam jeszcze dodając sandały o delikatnym złotym połysku. Tak więc wygląda moja interpretacja turkusowej sukienki maxi. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w moich kolejnych filmach.